Dobra, z tym lecimy. Lecimy. Lecimy z niebios.
Gdzie lecimy?
Skup się, lecimy na mokre.
Ja na kontenery.
Na jakie kurwa kontenery?
Ale jaki akcent?
Niebiosa schodzą, żeby kurwa w te kontenery lecieć. Kurwa, pociąg mnie potrącił. Czego się rechtasz tam? Pod pociągiem nie byłaś?
Mam nową klingę, teraz jest klinga kinetyczna.
No.
Nowa klinga zeszła tu, będziemy razem śpiewać.
Ej, on jest mój.
Dawaj Marta, pokaż im.
Three, two, one.
To
No.
Gdzie wy jesteście?
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. O, zlikwidowałam.
Geronimo!
Nie no, w dupę jeża.
No nie.
Mało ma. Leży.
No nie, serio?
Ej, całe H P mu zbiłem.
Jak całe? To jest niemożliwe. Ja
No całe.
Obity jest Marta.
No ale...
Jest.
A gdzie są koledzy?
Polecieli w Explore.
No, samochód.
Zostaliśmy trzy na trzy.
W dupę. Wsiadam z nimi do samochodu. Oj.
Oj, oj, oj. Leży jeden.
Zostaliście dwa na trzy.
Dwa na dwa.
Ja nie mam katany. Ja biorę katanę. Gdzie oni?
Był obok mnie. Obydwaj, obydwaj mają mało.
Jak ma mało?
No miało, mało miał.
Wyginam śmiało ciało.
Nie miał, miał, miał.
Tylko mu się ten tegował.
Miał full chyba.
Nie miał full kewa, na pewno, bo trafiłaś go trzy razy, przecież tam to widziałem.
A teraz zwróćcie uwagę, ile razy Marcin go trafił.
Był obok mnie. No miało, mało miał.
Ej, mam typa, gonię się z nim wokół drzewa, kurwa.
Gdzie ty jesteś? A tam.
Nie, nie, nie tknę się go, pozwolę ci go zabić.
No tak, czepiakiem we mnie rzucił! I kto go zabił?
Nie, ja.
No jak to kto?
Ja też nie.
Marcin.
Nieprawda. Ja nie dobijam.
Ale wam wyjdzie.
Why the fuck you lying?
Samochód do mnie jedzie. O, jednak nie.
Marta, mówisz, że będzie tak fajnie, jak przyjdą.
Gdzie ja? O, samochód.
Mam dwóch.
O kurwa. No to faktycznie jest fajnie, co? Respią się! Ej ludzie, bo ja nic nie mam. Dobra, teraz duszka by się przydało znaleźć, chyba że któreś z was ma i nie mówi. Marcin, mówię do ciebie.
<laughs> Czemu do mnie? Czemu od razu zakładasz, że ja mam?
A masz?
Nie.
A ja nie za dużo.
Why the fuck you lying?
Ma, jest w sejfie!
Nie.
No jest, no to nie ogarnęłaś?
A ja gu...
No przecież gadamy o tym.
Nie, e.
Jedziemy, Marta, z pomocą.
Jeszcze kurwa kolejny? Nie, jebcie się, ja sobie radzę.
To poczekamy, to poczekamy.
Nie jebcie się, nie, nie. Nie, żartowałam, żartowałam.
Za późno. Za późno.
Żartowałam.
Będziemy czekać.
Żartowałam! Wow, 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 gdzie jest tu typ? Dwójkę mam!
Tam są.
O chuju złoty. Trójka, o kur... Ej, bo tu ktoś biega.
Tylko woda.
Ja mam typa?
No przecież twierdzisz, że ty radzisz.
O kurwa, co tu się stało? Jakim cudem?
No bo tam typek jest w strefie.
Ale, no dobra, ale gdzie?
Za tym.
Dobra.
Kurwa, na wszystkich muszę przeładować.
Pierdolony. Nataleczki, to ty mi nie ruszaj.
Tylko Boga temu zabroni.
Hello.
A jak?
Strzela do mnie. Fuck, nie mam amunicji w niczym.
<laughs> Gdzie ty jesteś, Marcin?
Martwe.
Ma ktoś duszka?
Ja nie mam, od razu mówię, bo jak...
No Marta chyba ma się nie odzywa, kurwa, tak cicho siedzi. No oczywiście, że tak.
Ale one we dwie tak spitkują.
One we... Nie, to, to teraz po prostu Marta przybrała taktykę.
Gdzie są? Gdzie są? O kurwa, tu. To jest dwójka! Komu jebnąć?
Mnie tam nie było.
Ja nie wiem, ja z wami nie gram. Ja jadę sobie robić burzę.
Hello,
Wypieprzaj mi z auta! Nie, no ludzie kochani.
Hello.
Przecież to nie ma sensu. Jak ona jedzie ze
Hello.
Czekaj, czekaj, czekaj.
mną, zbierze mi wszystkie fragi.
A, sorry.
Tamci już jadą też za nami.
No.
No oczywiście, że tak.
Jedziemy kraść fragi, Marcie.
A tu jeszcze dwóch w ogóle. Jeszcze ekipa. Marta, za tobą.
<laughs> Tu jest
Tu kolejne są.
<laughs> Paniczny śmiech.
więcej!
Marta potrzebuje.
O nie no.
Nie, myszka mi nie działa. Co ja mam zrobić teraz?
Yy, nie wiem, odpiąć U S B. I podpiąć jeszcze raz.
Nie.
Przełącz na myszkę znowu.
No nie da się, nie da się na kontroler, bo też nie działa.
Nie wiem, może, może się zabij, jeszcze raz cię podniesiemy, może wtedy zadziała.
No, chciałam się zabić, ale się nie da. Ale wiesz, że ja biegnę tyłem i nie widzę, co się dzieje?
Tu biegnij. O, dobrze biegniesz, no.
No dobrze biegnie.
Tak trzymaj, tak trzymaj, jedziesz.
Jakbyś auto w ogóle ze sobą wzięła, to byłoby zajebiście.
O, dobrze, no, trochę w prawo.
Ale jak? A,
To drugie prawo.
a.
Czekaj, bo wyjechałeś ze strefy.
Musisz wjechać do strefy.
Jak to?
No musimy cię jakoś podnieść, nie?
Zabij się jeszcze raz. My cię podniesiemy, może myszka ci zacznie działać.
Co za shit.
Marta, nie rób tego.
Dawaj, ja już czekam.
Życie jest piękne. Marta, czy ty musisz teraz bardziej odchodzić? Stójże w miejscu.
<laughs>
Chodźże tu bliżej strefy. Dreptaj na wstecznym. A, jeszcze przecież to.
Jezu.
Gdzie masz, Natalia? U ciebie?
W domku, tak.
A podjedzie ktoś po mnie samochodem? Żebym mogła po prostu być...
Na górze, na dachu.
Jeden leży.
Powalony.
<laughs>
A zajebał mi samochód. Na dachu jeszcze, okej.
I co, na weź broń. Przybiegaj, biegnie jeden. Leży.
No mogę tylko rozjeżdżać ich samochodem. O, strefa. Gdzie ja mam jechać?
Na pewno nie do jeziora.
To jest rzeka.
A, to sorry. O nie, ja tu jestem!
No dwóch było, nie wyparowało.
O, mam kroki! O chuju złoty, jeszcze auto mi się przewróciło.
To jest ta, która mówi, że ona dobrze jeździ.
Ej, oni się schowali!
No schowali się, no.
Na górze, jednak są na górze, lol. O nie, o nie, ja chcę żyć, ja chcę żyć, nie zabijajcie mnie, chłopaki. Znajdź napraw to auto, dwadzieścia dwa H P ma, ja chcę nim...
Jest, są.
Halo! <laughs>
Jeden leży. Róbcie dojazd, jeden leży.
Orzem zrobił dojazd.
<laughs> Ja nawet nie zdążyłem dobiec.
O chuj, ja mam kroki. Czemu akurat jak ja jestem? No to są jakieś kpiny. Ja jestem dead. Marcin! <laughs> Marcin!
Co? No to chodź tu, biegnij w moim kierunku.
Marcin, typa mam na plecach. Ale ja mam dwadzieścia jeden H P.
Tu masz, tu masz broń. Idź se podnieść. Jeszcze jeden. Marta, pomóż! Bo nie mam amunicji.
O kurwa.
Marta, ale traf!
Miał być jeden! Miał być jeden!
No bo był jeden. Kto, kto powiedział, że tu jedna ekipa była?
Nie, dwóch.
Ja się pytam.
Ja.
No właśnie.
A czemu wy jesteście nagle w jednym tym samym miejscu? Jak jesteście w sejfie, to jebnę, przysięgam. No nie wierzę! To nie mogliście powiedzieć, bo ja sobie duszka szukałam.
Co się dzieje, Marta?
<laughs>
Marta, no to chyba było proste, no jak my się nie odzywaliśmy.
Nie, nie uważasz, że za długo była cisza?
Surprise, motherfucker.
No serio, chłop tu jest?
Co jest, kurwa?
No chłop jest w burzy cały czas.